Yo, yo, yo. Siema, siema. Dzisiaj przed nami nie lada gratka. Jest to Team Set Barcelony z tego sezonu. Box niezwykle ciężko dostępny. Na szczęście udało mi się dostać jeden gdzieś tam z drugiej ręki. Więc mam nadzieję, że nie jest ściągany z jakiegoś AliExpress. W środku mamy One Static Parallel, dwie numerowane, trzy holo i w co drugiej puszce jest autograf. Jest to podzielone na takich 6 boosterków i je sobie właśnie otworzymy. O! Ten jest dziurawy. Mamy dziurawy booster. Albo jakiś fejkowy, albo błąd w produkcji. Ale może to dobrze, że błąd w produkcji. Okej, otwierajmy to cudo. O, dziewczyny. Shertain Leip. Lamine Yamal. Bardzo ładna karta. Też jakiś taki zżółknięty jest ten chłopak. Okej, Lucas, Gile w jakimś holo. Sergio Busquets. Fajne, bardzo, bardzo przyjemne są te karty. Ładnie wyglądają. Czyli mamy 5 kart w paczce. Kolejna paczka, no czekamy na autograf. Najlepiej Messiego. To też jest dziurawa. Co to za fejkowe boostery? Okej, tego ziomka już mamy w jakimś holo. O, pierwsza numerowana karta. Aitana do 250. O, okej. Chcielibyśmy coś fajniejszego. O, proszę. Jakiś super Corner Collection. Leo Messi. Nie no, fajniutkie. W ogóle, o! I Lewandowski, Bonavide. Bonafide. Lewandowski. Też super karta. I ostatni jest Balde. Ja sobie odstawię tutaj, są fajniejsze. O, kolejny dziurawy booster i to w trzech miejscach. W ogóle cały ten teamset, w sensie wszystkie te teamsety z tego roku są bardzo ładne. Bardzo mi się podobają. O, proszę. Cesc Fabregas, Corner Collection De Jong. A, taki zwykły akurat. O, jest i Leo Messi w jakimś holo fajnym. No super, jeszcze jakiś numerek, coś ten tego. Byłoby super. Rafinha, Basic i Basic Aitana. Nie no, super jest design tych kart w tym roku. Naprawdę, naprawdę fajniutki. Szkoda tylko, że te boxy są tak ciężko dostępne. Ponoć poutykały gdzieś w dostawach. O, proszę. Lamine Yamal, Basic. No to też trzeba pakować w koszulkę. O, proszę, jaki cudowny zawodnik. Samuel Eto'o, najlepszy zawodnik na świecie.
Do 199 Joan Garcia. No, takie o, nie? No spoko. Basic De Jong. I Corner Collection, takie jak już mamy, ale tym razem bez żadnego holo. Messi. No te boksy poutykały ponoć gdzieś w dostawach, dlatego jest taka słaba dostępność i jest duża szansa na to, że one jeszcze będą dostępne. Więc mam nadzieję, że to nie jest mój pierwszy i ostatni boks z tego dodatku. Ok, mamy Dro z Barcelony. Xavi. No nie, te karty są super. O, kolejna Aitana. Teraz do 150. Ja, no świetnie. Aitana nas prześladuje w tym boksie. Paralluelo i Cubarsi Basic. Ostatnia paczka i tutaj pewnie jest autograf Messiego. Tak, tak mi się wydaje, tak coś czuję. Tak miał być ten box. Okej, zaczynamy od Bonafide Cruyffa. Fajnie. Basic Ferran i Holo Fabregas. Fajniusi, a, czyli to jest to samo co to, tylko w wersji holo jeszcze jakieś. No nie, no super, super. Andres Iniesta. I ostatnia karta na dzisiaj to Gavi, Basic Gavi, biały Gavi. Ok, dzisiaj dość słaby drop, prześladowała nas ta numerowana Aitana, do tego trafił się numerowany Joan Garcia, ale no nie mam zamiaru się smucić.
Tylko zatracić w tym, co najlepsze.
Generalnie te karty są bardzo ładne, więc mam nadzieję, że to nie jest ostatni box, jaki udało mi się dostać z tego dodatku. A na dzisiaj to by było tyle. Dzięki za oglądanie, pozdro z fartem. Yo!